Kolejne zadanie ma następującą treść. Mamy tutaj do czynienia z rombem i jest powiedziane, że wysokość poprowadzona tutaj z tego kąta rozwartego, czyli z wierzchołka D do podstawy AB, dzieli podstawę na dwa odcinki, które mają AE odcinek ma długość 3, a EB ma długość 5. I mamy policzyć, słuchajcie, w tym zadaniu długości przekątnych tego rombu. Czyli mamy policzyć długość odcinka AC i długość odcinka DB. Tak. To jest znów zadanie, gdzie warto pamiętać zaraz na początku. Aha, mamy do czynienia z rombem, czyli tak naprawdę tu mi podali długość boku rombu, więc ja sobie od razu dopiszę wszędzie, że tu jest 8, tu jest 8, tu jest 8. I w tym momencie zobaczcie, jeżeli ja to wiem, no to zaraz, ponieważ to jest wysokość, czyli tu są kąty proste, patrzę, czy może tu są trójkąty prostokątne, które potrafię wyliczyć. No i zobaczcie, już zaraz pierwszy trójkąt prostokątny jest, czyli możemy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa, tą wysokość sobie oznaczę jako h i mogę napisać pierwsze działanie. Przypominam, że kąt prosty to jest to miejsce, gdzie będzie ten plusik, czyli mamy h kwadrat dodać 3 kwadrat równa się 8 kwadrat, czyli mamy h kwadrat dodać 9 równa się 64, czyli h kwadrat równa się 64 odjąć 9, czyli h kwadrat równa się 55. A ponieważ h musi być liczbą dodatnią, to jedynym możliwym rozwiązaniem jest pierwiastek z 55. No i w ten sposób już wiem, że tu jest pierwiastek z 55. Tak? Ponieważ ja mam wyliczyć przekątne, zawsze jakby łatwiejsza dla uczniów jest ta przekątna DB, bo jeżeli ja sobie ją tutaj dorysuję, no to zobaczcie, że otwiera mi się kolejny trójkąt, którym po prostu muszę się zająć. Czyli to jest zadanie, jak ktoś zna twierdzenie Pitagorasa, to zadanie jest bardzo proste. No i teraz mam do czynienia z takim trójkątem, w którym wiem, że tu jest pierwiastek z 55, tu jest 5, a tu jest ta moja pierwsza przekątna, którą chcę sobie policzyć. Czyli ten odcinek DB. No i teraz zobaczcie, no to zaczynam liczyć. Mam pierwiastek z 55 do kwadratu, dodać 5 do kwadratu równa się to d do kwadratu. Pierwiastek do kwadratu znika, czyli mam liczbę 55, 5 do kwadratu jest 25 i to jest d kwadrat. Dodajemy, wychodzi 80, równa się d kwadrat, ponieważ przekątna musi być dodatnią liczbą, więc jedynym rozwiązaniem jest pierwiastek z 80.
I mam już moją pierwszą przekątną policzoną. Natomiast bardzo często jest tak, że ta druga, dłuższa przekątna sprawia uczniom problemy. No i tutaj warto raz takie zadanie zrobić i zapamiętać sobie, że tu wystarczy, słuchajcie, taki knif. Tak jakbyśmy udowadniali, skąd się bierze wzór na pole rombu, wtedy co się bardzo często robi, że się odcina, rysuje się tą wysokość, którą zobaczcie tu znamy, odcina się ten trójkąt i go się przekłada w to miejsce, tak? Jeżeli ja sobie go tu przełożę, to jak tu było 3, no to tu też jest 3, tak? Jak tu był pierwiastek z 55, to tu też jest pierwiastek z 55. A gdzie jest na tym rysunku ta moja dłuższa przekątna? No odcinek odtąd dotąd. Jeżeli ja sobie to przełożę tu i dorysuję, to teraz widzę, że tu przecież jest kąt prosty i mogę tu widzieć ten mój trójkąt. Tak? Tylko to jest bok mojego rombu, czyli całe 8 i do tego dołożyłam jeszcze to 3, czyli cały ten bok ma 11. I ja muszę się zająć takim trójkątem. Tu jest pierwiastek z 55, tu jest 11 i wtedy wyliczę tą dłuższą przekątną AC, oznaczę ją sobie duże D. No i liczymy. Tu jest kąt prosty, czyli przypominam, tu widzę te dodawanie. Nie zapominam o potęgach, czyli mam 11 do kwadratu, dodać pierwiastek z 55 do kwadratu równa się duże D do kwadratu. 11 razy 11 to jest 121, dodać 55, bo pierwiastek do kwadratu znika, daję d kwadrat. Jak to ze sobą połączę, to mam 176, to jest d kwadrat. No w takim razie d to jest pierwiastek ze 176 jako liczba dodatnia, więc już znalazłam odpowiedzi. Moja krótsza przekątna to jest pierwiastek z 80, a dłuższa pierwiastek ze 176.